Sorry, ale nie dało się zrobić transmisji, a więc nie będziemy analizować dzisiaj fazy grupowej. Napiszcie w komentarzu, co zrobić, żeby był normalny film bez zaklinania się i po drugie, co zrobić, żeby był czat na żywo, żeby nie wyskakiwało, że się blokują tutaj czaty po prostu. Bardzo was o to proszę. Dziękuję za oglądanie, bo widzę, że ktoś tam oglądał. Napiszcie w komentarzu, że oglądaliście. Tak to, no tak. Ja się z wami żegnam. Cześć, pa pa. Zapraszam na ćwierćfinały już, nie wiem, dzisiaj, albo dzisiaj, albo wtedy po prostu w następnym tygodniu, jasne? Tak do końca będzie. Zobaczymy, jak to się ułoży, zobaczymy, czy wstawię ćwierćfinały, czy też nie. Dzisiaj. Jak nie, to będzie to w przyszłym tygodniu. Zobaczymy. Ja się z wami żegnam. Cześć, pa pa.